Nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz, nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie twej młodości i nie wspomnisz już hańby twego wdowieństwa, bo małżonkiem twoim jest twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów, Odkupicielem twoim Święty Izraela. Nazywają go Bogiem całej ziemi. Zaiste jak niewiastę porzuconą i zgnębioną na duchu wezwał cię Pan i jakby do porzuconej żony młodości mówi twój Bóg. Na krótką chwilę porzuciłem ciebie, ale z ogromną miłością cię przygarnę. W przystępie gniewu ukryłem przed tobą na krótko swe oblicze, ale w miłości wieczystej nad tobą się ulitowałem, mówi Pan, twój Odkupiciel. Dzieje się ze mną tak, jak za dni Noego, kiedy przysiągłem, że wody Noego nie spadną już nigdy na ziemię. Tak teraz przysięgam, że się nie rozjątrzę na ciebie, ani cię gromić nie będę. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. Mówi Pan, który ma litość nad tobą.